Witam w kolejnym programie o designie. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest profesor Jan Pomorski. Witam Pana serdecznie,
Bardzo mi miło, witam Państwa.
który jest przewodniczącym Rady Rozwoju Lublina i właśnie dotarł do nas świeżo po dziesiątych obradach tej Rady. Zatem, panie profesorze, nad czym obradowała dzisiaj Rada? Jakie są konkluzje, a może są jakieś ciekawe informacje, które możemy przekazać mieszkańcom? Bardzo proszę o zrelacjonowanie.
Bardzo dziękuję. Dzisiejsze spotkanie nasze to było takie spotkanie jubileuszowe. My kończymy naszą kadencję. Tak się składa, że w dwa tysiące jedenastym roku, konkretnie siódmego kwietnia, zarządzeniem prezydenta taka rada powstała. Idea tej rady to pomagać zarządowi miasta, również rajcom miejskim, aby jak najlepiej tym naszym kochanym Lublinem zarządzać. I przez te cztery lata pracy próbowaliśmy wspólnie zastanawiać się nad czynnikami rozwoju Lublina. Wspólnie pracowaliśmy nad strategią, bo wiele zależało od tego, jakie będą priorytety w rozwoju naszego miasta. Dzisiaj to było podsumowanie, taka uroczysta sesja, na którym pan prezydent Krzysztof Żuk dziękował za tą współpracę. My z kolei życzyliśmy mu jak najlepiej w nadchodzących wyborach, a równocześnie staraliśmy się pokazać, co zostało zrobione. I w moim przekonaniu to, z czym możemy tak naprawdę się poszczycić, to przede wszystkim znakomita strategia rozwoju Lublina, wspólnie wypracowana, bo tym Lublin się odróżnia od innych miast, że myśmy starali się tą strategię budować sami, oddolnie. Nie zamawialiśmy jej u jakiejś zewnętrznej firmy konsultingowej, tylko chcielibyśmy, aby środowiska mieszkańców tego miasta, środowiska biznesu, akademickie, środowiska przemysłu kreatywnego, kultury współtworzyły tę strategię, aby ona była rzeczywiście nasza.
Dobrze, panie profesorze, tylko na co dzień często w życiu samorządu, w życiu miast, w życiu regionów powstaje bardzo wiele strategii. Są strategie innowacji, strategie rozwoju turystyki, strategie rozwoju polityki społecznej. Problem polega na tym, że nie zawsze te strategie są wdrażane, nie są wdrażane nawet w tych, powiedzmy, podstawowych założeniach. Ale ponieważ jesteśmy w programie o designie, będę starała się poruszyć z panem profesorem, wykorzystując jego wiedzę, temat tego, czy design może być narzędziem do rozwoju miast, ponieważ y, jesteśmy po bardzo dużym zastrzyku finansowym, jaka, jak, jaki dała nam pierwsza perspektywa finansowa unijna. I mimo że wśród priorytetów ciągle pojawiały się innowacje, pojawiały się różnego rodzaju dotacje na jakby rozwój przedsiębiorczości naszego regionu całego, bo jest to regionalny program operacyjny, z którego korzysta także w swojej strategii miasto. To nadal jesteśmy bardzo kiepsko postrzegani jako region, jeżeli chodzi o ten potencjał przedsiębiorczości, ilość firm na dziesięć tysięcy mieszkańców, a jednocześnie z tymi innowacjami tak naprawdę no, stoimy daleko gdzieś w tak zwanych średnich innowatorach Europy.
Tak, oczywiście.
Co należy zrobić, na jakie narzędzia postawić, co Rada uzgodniła wspólnie, gdzie przecież sześćdziesiąt, sześćdziesięciu wybitnych członków tej Rady z dużym doświadczeniem, no tą strategię jakby pomagało tworzyć. Bardzo proszę o taką kwintesencję.
Bardzo proszę, bardzo proszę. Ma Pani całkowicie rację, że powstaje bardzo wiele strategii, ale one pozostają na papierze. Tutaj mamy do czynienia zupełnie z czymś innym. Mianowicie ta strategia jest powiązana ściśle z programem operacyjnym i z tym, że myśmy ją rozpisali na konkretne przedsięwzięcia, zadania operacyjne i staramy się myśleć i zarządzać nią projektowo. To jest niezwykle istotne. Temat designu jest oczywiście obecny. Mam nadzieję, że Pani czytała wywiad Grażyny Kulczyk w właśnie weekendowym, w weekendowym, oczywiście, w weekendowe wydanie Gazety Wyborczej.
Tak, tak, no i przykład chciałabym podać.
To jest znakomity przykład tego, co można zrobić.
Stara drukarnia, tak?
To jest browar, nie drukarnia, ale oczywiście mówimy o, o wspaniałym...
Stary browar, tak. Ale w Wielkopolskim też jest stara drukarnia i tam też są przykłady yy, bardzo kreatywnego wykorzystania tego narzędzia.
Tak, tak. Co mówi pani Grażyna Kulczyk? Mówi o potrzebie obecności designu w przestrzeni publicznej.
Tak.
O potrzebie luksusu wręcz w przestrzeni publicznej. I myślę, że to jest dobry wstęp do dyskusji o tym, co jest tematem naszej rozmowy. Faktycznie w tej przestrzeni publicznej Lublina brakuje nam często poczucia estetyki. Bardzo wiele rzeczy można by poprawić i to nie jest wielki wydatek. Chodzi o lepsze zarządzanie tymi aktywami, które posiadamy. Że potrafimy to zrobić czasami, są tego świetne przykłady. Jeśli ktoś z Państwa nie był jeszcze w Centrum Kultury, w przepięknym, odnowionym budynku poklasztornym, to jest to rewelacyjny przykład tego samego, co w większej skali udało się pani Grażynie Kulczyk, bo ona dodała do tego starego browaru, do tej części design i sztukę i dodała do tego równocześnie część galeryjną, która musi zarobić na to, żeby ta sztuka mogła funkcjonować.
Tak. Design i sztukę. Oczywiście.
Ona o tym pięknie opowiada.
Czyli wspaniały mariaż.
Wspaniały mariaż. Ona mówi bardzo dobrze, jak przedsiębiorca potrafi się dzielić.
Jej akurat pasją jest sztuka i design. W związku z tym pięćdziesiąt procent tego, co zarabia, przeznacza na sferę publiczną. Piękny przykład. Chcielibyśmy, aby takich przykładów było więcej, żeby również w Lublinie można coś z tego również pokazywać jako dobrą praktykę.
Tak. Myślę, że nazwisko pani Kulczyk jest znane ogół, ogółowi Polaków i jest to osoba postrzegana jako osoba z biznesu.
Mhm.
Tutaj mariaż polega na tym, że miasto, samorząd gminny współpracuje efektywnie z panią, z pani firmą, pani Grażyny. Czy pan profesor uważa, że my na poziomie miasta Lublin możemy tworzyć też tego rodzaju efektywne partnerstwa publiczno-prywatne czy publiczno-społeczne, gdzie podmiotem może być przedsiębiorca, bo tutaj chciałam właśnie podać przykład Wielkopolski, starej drukarni, gdzie także już na poziomie Urzędu Marszałkowskiego, bo to Urząd Marszałkowski wszedł z spółką prywatną, firmą Vox i otworzył Centrum Designu właśnie w starej drukarni.
Oczywiście. Tak.
I to są te narzędzia, które wyróżniają czy Wielkopolskie, Poznań w tych innowacyjnych działaniach, które są zauważane nie tylko w Polsce, ale i w Europie, bo jak wiemy, Stary Browar, browar oceniany jest także w różnego rodzaju konkursach europejskich na bardzo, bardzo wysokich notach.
W skali europejskiej. Oczywiście. To świetny przykład, który pani podała. Vox Industries, firma, którą założył Piotr Felkel, wybitny poznański przedsiębiorca, ale człowiek związany również z branżą przemysłu kreatywnego.
Tak. Tak.
Nie wiem, czy pani wie, że Piotr Felkel był dyrektorem zarządzającym Teatru Muzycznego przez wiele lat.
Wcześniej, tak.
I nieprzypadkowo jest to również człowiek, który wspólnie z żoną prowadzi jedną z najlepszych galerii i zainwestował w uczelnię wyższą. Wyższa Szkoła Nauk Humanistycznych i Dziennikarstwa została założona przez pana Piotra Völkela. Ta Akademia Designu, która tam istnieje, to jest właśnie akademia stworzona przy uczelni.
Mhm.
Proszę zwrócić uwagę na potencjał Lublina w tym zakresie. Czy mamy podobną sytuację? Jasne. Mamy znakomity wydział artystyczny, fantastyczny wydział artystyczny.
Mhm.
Nie mamy sztuki dekoracyjnej, nie mamy designu, a moglibyśmy taki kierunek na uczelni stworzyć.
Nie mamy wzornictwa.
Nie mamy wzornictwa, które jest niezwykle potrzebne. I teraz trzeba naśladować się dobre praktyki z Wielkopolski.
Jak najbardziej.
Ja się w pełni zgadzam z tym, co pani mówi, że przyszłość Lublina leży w przemyśle kreatywnym. Nieprzypadkowo staraliśmy się o Europejską Stolicę Kultury.
Mhm.
Pokazaliśmy wówczas, że oto mamy dobre produkty, potrafimy je tworzyć. Problem w tym, żeby dalej to się udało zarządzać odpowiednio, żeby pozyskiwać środki europejskie.
Właśnie. Tu słowo zarządzanie jest też kluczowe, bo mogę na chwileczkę tylko y, pewną dygresję, bo to, o czym Pan powiedział, że na naszych uczelniach w całym województwie mamy ich dwadzieścia dwa, powinny się znaleźć tego rodzaju kierunki, ale sam design nam nie wystarczy, ponieważ najlepsi projektanci, których także mamy tu w Lublinie, muszą się uczyć jeszcze zarządzania designem, a takiego kierunku nie mamy, bo żeby dojść do sukcesu, czyli od idei do pomysłu, produktu, usługi czy pomysłu w przestrzeni publicznej interesującego na designerskie rozwiązania, musimy jednak nauczyć się zarządzania tym designem, a to jest klucz.
Kluczowe, kluczowe. Bardzo proszę. Tak. To prawda. To prawda. To jest prawda.
I teraz przejdę jeszcze do jednego bardzo kluczowego pytania, ponieważ wiele miast, dostając ogromne zastrzyki, zastrzyki finansowe dotacji unijnych, bardzo intensywnie zainwestowało w kapitał finansowy, w infrastrukturę. To jest baza, tak? To jest ważne. Ale czy dalsze inwestowanie w tej kolejnej perspektywie, która już przed nami dwa tysiące piętnaście dwa tysiące dwadzieścia, nie będzie znowu dysproporcjonalna? Czy pan profesor podziela moje zdanie, że inwestowanie tylko i wyłącznie w infrastrukturę bez wspierania należytego, nie po macoszemu, na niewielkim procencie, projektów miękkich, czyli inwestowanie w kapitał społeczny, inwestowanie w kulturę, inwestowanie, tak jak mówię, w design i sztukę, nadal traktowane jest w sposób nieproporcjonalny.
Ma pani rację.
I, i może to budzić pewne, pewnego rodzaju jednak zagrożenia, bo
To, tu się zgadzam, jakby diagnoza jest słuszna, ale chcę zwrócić uwagę na to, że w tej nowej perspektywie jednak o wiele bardziej niż w poprzedniej zwraca się uwagę na to, co jest istotą przemysłu kreatywnego. Mianowicie na innowacje, na e-humanistykę, na to wszystko, co wytwarza pewne wartości nowe w ramach relacji pomiędzy ludźmi.
mhm.
Że mówimy o kapitale ludzkim, ale mówimy jakby o konkretnych projektach adresowanych bezpośrednio do ludzi i których beneficjentami są ludzie.
Mhm.
W całej strategii rozwoju Lublina my podkreślamy, że chodzi przede wszystkim o to, żeby mieszkańcom żyło się tutaj lepiej, pełniej, żeby korzystali maksymalnie z tego wszystkiego, co potrafimy wspólnie wytworzyć. I teraz dlatego tak niezwykle istotne jest, aby tym inicjatywom nadawać określoną rangę, żebyśmy próbowali umieć ze sobą kooperować i się łączyć.
No tak.
Żeby tworzyć klastry, żeby tworzyć centra badawczo-rozwojowe, ale w obszarze właśnie tego przemysłu kreatywnego. Nieprzypadkowo na Uniwersytecie Marii Curie Skłodowskiej powstało Centrum Badawczo-Rozwojowe adresowane do przemysłu kreatywnego. Nieprzypadkowo tworzy się klaster mody i designu, prawda? Czy inne tego typu inicjatywy.
Już powstał.
Tak, Powstał, tworzą się jakby i te, te struktury zaczynają ze sobą kooperować. To jest niezwykle istotne, dlatego że poprzez nie właśnie, poprzez te centra, poprzez te klastry możemy sięgnąć po środki europejskie. To nie jest tak, że tylko i wyłącznie w tej nowej perspektywie środki będą na tak zwaną infrastrukturę. Nie. One będą zdecydowanie mniej.
Będzie ich mniej zdecydowanie.
Większość tych środków idzie na konkretne projekty, którego beneficjentami mają być konkretnie ludzie. Więc jeśli my potrafimy tworzyć takie projekty, to jest szansa rozwojowa dla Lublina. Myśmy pokazali, że jesteśmy kreatywni. Teraz chodzi, żebyśmy umieli z tych instrumentów skorzystać, które będą. Gdybyśmy do tego próbowali podejść. Dzisiaj akurat powiem tak, przed momentem podpisał prezydent miasta Lublina z prezesem Poczty Polskiej umowę o utworzeniu w Lublinie Centrum Badawczo-Rozwojowego związanego z e-commerce'em. I powiedział prezes o ogromnej sile Lublina.
Mhm.
Powiedział, gdybym nie zobaczył, jak się ten Lublin zmienił w ciągu ostatnich lat, gdybym nie zobaczył potencjału młodych ludzi, którzy dawniej wyjeżdżali, a dzisiaj można z nimi kooperować tutaj na miejscu, żeby tworzyć nowe rozwiązania, to dlatego przyjechałem do Lublina i dlatego podpisałem tę umowę. To jest przykład tego, że wiele się tutaj zmienia, że jesteśmy w stanie w tym właśnie obszarze tego, co dawniej było lekceważono, bo innowacja kojarzyła się z bio, techno, nano, a nie z przemysłem kreatywnym.
Tak.
Tymczasem wszelkie badania z zakresu neuronauki pokazują, że najbardziej innowacyjni są artyści i humaniści, a inżynierowie, prawnicy czy lekarze mają kłopot z innowacyjnością. To my musimy wymyślić nowe zastosowanie Apple czy innych rozwiązań technologicznych. Jak je oswoić, jak pokazać bezpośredniej ludziom. I to jest szansa równocześnie dla Lublina. My w niewielkim stopniu jesteśmy w stanie konkurować ze światem w zakresie bio, nano czy techno. Nie mamy takich wielkich budżetów, ale potrafimy tworzyć produkty, na które są nabywcy. Dlaczego scena plastyczna K U L jest jakby wizytówką Lublina? Dlaczego Gardzienice są znane na całym świecie?
Są znane na całym świecie.
Dlaczego T A T N N tworzy najciekawsze projekty w zakresie e-humanistyki? No to jest szansa, że wokół tego, żebyśmy się skupiali, żebyśmy te środki nowe wykorzystali na to, aby wytworzyć, aby tu, tu rzeczywiście najciekawsze inicjatywy tworzone przez młodych projektantów miały szansę realizacji.
Mhm. Mhm.
I to jest strategia na te najbliższe lata. My wprost o tym mówimy i piszemy. Szansą Lublina to jest przemysł kreatywny. Szansą Lublina to jest tworzenie kapitału społecznego i wykorzystywanie jakby tego.
No właśnie. Chciałabym nawiązać do tego kapitału społecznego, bo nie od dziś mówimy o tym, że jakość potencjału y, kapitału społecznego, jego potencjał jest nadal mimo wielu zabiegów różnych środowisk bardzo niski.
Bardzo proszę.
I postawić takie pytanie, gdzie budować ten kapitał społeczny. Ja tutaj, przygotowując się do tej rozmowy, powiedziałam o ogromnym znaczeniu tak zwanych miejsc trzecich.
Mhm.
To są przestrzenie, to są miejsca, o które powinien zadbać samorząd, gminy, miasto, aby różne warstwy społeczne, różne grupy społeczne spotykały się, mogły ze sobą komunikować się i budować relacje, bo dopiero zbudowanie tych relacji, tego rodzaju gremia, w których Pan uczestniczy i od którego zaczął się dzisiaj nasz program, czyli Rady przy prezydencie, przy marszałku, Rady do Spraw Rozwoju, Rady do Spraw Innowacyjności, to są te obszary, gdzie buduje się dialog, tak?
Mhm. Tak.
Dialog pomiędzy różnymi grupami społecznymi, przedsiębiorcami, podmiotami społecznymi, a władzą, tak? Czyli reprezentowaną przez prezydenta, marszałka i tak dalej. Ale to jest jeszcze nadal za mało, bo sami reprezentanci biznesu i podmiotów społecznych bez szerokiego zaangażowania całej społeczności miasta i zbudowaniu tej silnej więzi i zaufania do tego, że to, co robi się w gremiach władzy, tak naprawdę służy poprawieniu jakości ich życia.
Mhm.
Oni wtedy się przekonają, że warto te pomysły wspierać, że warto włączać się, partycypować w tych działaniach i być aktywnym. Dopiero ten szeroki ruch społeczny, oddolny, czyli to oddolne budowanie kapitału i tego potencjału jest szansą. Dlatego ja ciągle zabiegam o tak zwane miejsca trzecie, gdzie miasto umożliwiłoby w sposób bardzo kreatywny na spotkania różnych grup społecznych i nawiązywanie tych relacji. Bo klastrowanie jak najbardziej, klastrowanie tematyczne jest potrzebne, tak.
Mhm.
Klastrowanie branżowe, ale to nadal będzie za mało, bo tak, zgadza się pan ze mną?
Tak. Cudnie. Cudnie. Ale w pełni, to jest miód na moje serce, to co pani mówi. Bo z jednej strony e, mnie zawsze marzy się właśnie partycypacyjny model zarządzania miastem i z drugiej strony to, co jest istotą budżetu obywatelskiego. Jak pani widzi, po raz pierwszy w Lublinie próbujemy budować budżet obywatelski.
Jest wdrażany.
Wielka dyskusja, która się odbywa w dzielnicach nad wskazaniem pewnych priorytetów, pokazała, że jest ogromne zapotrzebowanie na rozmaite projekty.
Bardzo dobry kierunek.
Od stworzenia wieży, żeby czyżyki nad Zalewem Zemborzyckim jakby mogły, prawda, do do Centrum Integracji Społecznej.
Tak, wiem. Do Centrum Integracji Społecznej.
To jest coś fantastycznego.
Czy buda, bo tak. Mhm.
Ja się zgadzam, że my za bardzo e, położyliśmy nacisk przez całą edukację, bo to zaczyna się od przedszkola, od szkoły, na pracę indywidualną, ale nie pracę grupową, nie wytworzenie zespołów.
Zespołową. Mhm.
Proszę zwrócić uwagę, w szkole i przedszkolu, zaczynając od tego, my odpowiadamy indywidualnie, a nie w grupie realizujemy projekt.
To prawda.
To, co jest niezwykle istotne, to przejście w modelu zarządzania na działanie grupowe.
Szukanie tej trzeciej siły, którą są organizacje pozarządowe. Ale same organizacje nie wystarczą, one muszą mieć swoją przestrzeń publiczną. To, co pani pięknie tak nazwała, a co rzeczywiście jest konkretną przestrzenią, gdzie ludzie mogą się spotkać, gdzie ludzie mogą być ze sobą, mogą ze sobą porozmawiać i poczuć się w dobie, gdzie wszyscy informatyzacji, digitalizacji, wartość bezpośredniego kontaktu, tak jak my dzisiaj ze sobą rozmawiamy.
Informatyzacji rozmawiamy, tak?
Oczywiście znakomicie, że korzystamy z nowoczesnej technologii, że ludzie mogą towarzyszyć nam w czasie tej rozmowy, ale nic nie zastąpi tego bezpośredniego kontaktu i tej przestrzeni, która jest niezwykle ważna. Jeśli w każdej dzielnicy będziemy mieć takie miejsce, taką przestrzeń, gdzie ludzie będą mogli ze sobą się spotkać, podialogować ze sobą, przywitać się. I to mogą być rozmaite formy. To może być dla jednych, jest to forma parafii, prawda, bo jesteśmy z tej parafii, spotykamy się w ramach tej parafii.
Mhm.
Drugi jest to dom kultury. Trzecim jest to boisko sportowe. Proszę zobaczyć, co się wydarzyło na stadionie. Otóż stadion przestał być tylko i wyłącznie stadionem spotkań jakby piłkarskich, których jest Festiwal Nauki, dwadzieścia pięć tysięcy młodych ludzi, którzy przyszli całymi rodzinami, żeby spotkać się z nauką w tej przestrzeni.
Miejscem, tak. Sportowych, tak. Tak.
Jeśli pani zobaczyła tą imprezę na otwarcie, prawda?
Byłam.
<laughs> Przepiękne znowu coś, co się dokonało.
Event artystyczny.
Oto tak, event artystyczny, ludzie byli ze sobą, obejrzeli się, zobaczyli, jak miło. Jeśli pani zobaczy, że ten stadion będzie żył, bo dwudziestego pierwszego listopada będzie, będą tam dni historyka, a w przyszłym roku będą igrzyska historyczne, czyli ruchy rekonstrukcyjne spotkają się na stadionie.
Tak.
Czyż to nie coś pięknego? To jest ta właśnie spełnienie tej idei.
Przepraszam, panie profesorze, ale czas dzisiejszego odcinka dobiegł końca. Mam nadzieję, że znajdzie pan profesor jeszcze czas, bo jak widzę, temat jest bardzo obszerny. Jest jeszcze wiele do omówienia w tej kwestii. Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy. A za dzisiejsze spotkanie bardzo dziękuję i zapraszam na przyszły poniedziałek.
Bardzo dziękuję Państwu.
Do widzenia.